Mgła mózgowa na diecie roślinnej to nie jest przypadek. Jak masz działać na pełnych obrotach, skoro ładujesz w siebie paszę dla królików? Brak tłuszczu, brak cholesterolu, brak witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, które karmią twój mózg. A ty się dziwisz, że nie pamiętasz, gdzie klucze zostawiłaś i dlaczego w połowie zdania zapominasz, o czym mówiłaś. Roślinożercy myślą, że są eko i fit, a w praktyce chodzą jak zombie na autopilocie, bo mózg to komputer, a komputer bez prądu się wyłącza. Tłuszcz zwierzęcy to twoje turbo, to jak paliwo lotnicze. Bez niego jesteś jak Fiat Panda z przebitym kołem, próbujący dogonić Ferrari. Chcesz ostrzejszego myślenia, więcej skupienia i zero mgły, to przestań żywić się sałatą, a zacznij karmić mózg tym, czego potrzebuje, mięsem i tłuszczem. Proste, zero filozofii. A jeśli chcesz w końcu odzyskać klarowność, energię i dyscyplinę, dołącz do mojego wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni i pokaż, że nie jesteś króliczkiem, tylko lwicą.